To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Bóg, który kocha nas i chce, abyśmy nawzajem kochali siebie. Dlaczego więc siostry idą do sądu, aby walczyć o spadek? Dlaczego bracia latami nie odzywają do siebie? Dlatego, dlaczego to sąsiedzi, mimo że chodzą na tę samą mszę świętą, nie są w stanie podać ręki, bo nie odzywają się? Dlaczego kapłan, który odprawi pięć tysięcy mszy, jest gotów powiesić sutannę na kołek, a człowiek, który zawarł ślub, już pięćdziesiąt lat nie był w kościele? Co jest przyczyną? Nazwałem was przyjaciółmi, już was nie nazywam sługami, ale nazwałem was przyjaciółmi. Ale jak patrzymy na chociażby Judasza, który był tak blisko, był tylko blisko, ale nie, nie przylgnął sercem. Można być na mszy świętej i można być daleko od tych wielkich tajemnic. Dlatego dzisiaj, kiedy przeżywamy wielką uroczystość parafialną, bo spora grupa dzieci dostąpi łaski Komunii Świętej, chcemy również zatrzymać się nad tą wielką tajemnicą wiary, tajemnicą miłości. Kiedy kapłan rozpoczyna mszę świętą, to rozpoczyna całując ołtarz. Nie całuje kamienia, ale całuje Chrystusa, który ma ludzką naturę. I to zaproszenie, by każdy z nas uczestniczył w tym geście, nie tylko był w, ko- w kościele, bo jesteśmy zobowiązani nie tylko być w kościele, ale na mocy kapłaństwa powszechnego, tak jak dzisiaj dostąpił łaski to dziecko, tak i my mamy tę łaskę, że jesteśmy zjednoczeni z Chrystusem, który jest kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne. Dlatego na, kapłan na swój sposób sprawuje mszę świętą, wy na swój ofiarujecie nie tylko bycie w kościele. Kiedyś kapłan pyta się chłopaka, studenta, który jest na mszy świętej, jest przy ołtarzu, ale usta ma zamknięte. Czego ty się, czego ty nie odpowiadasz, nie uczestniczysz? Bo ja, proszę księdza, <laughs> uczestniczę sercem. Sercem uczestniczę. Jak jemy, to otwieramy usta i spożywamy pokarm, a więc nie tylko patrzymy na to, co jest na stole. Tak samo również, jeżeli jesteśmy na mszy świętej, to <laughs> chcemy korzystać z tych darów, z tych darów. To, co dzisiaj Pan Jezus mówi, aby radość wasza była w was, to jest pragnienie Jezusa, Boga. Nie tylko w sercach apostołów, w was, każdym z was, aby radość wasza była pełna. Dlatego my nie tylko czcimy Chrystusa, który został złożony do grobu, bo czasem takie nasze chrześcijaństwo tak wygląda.
Jest msza, no muszę, muszę pójść do kościoła. No muszę spełnić ten obowiązek, no bo po prostu będę miał grzech. Nie jesteś niewolnikiem, bracie i siostro, nie jesteś niewolnikiem. Bóg cię wyzwolił. I dlatego tak jak mąż nie jest niewolnikiem swojej żony, bo on ją kocha. Jeżeli by tylko wypełniał swoje powinności jako sługa, jako niewolnik, no to biedne to ma małżeństwo. Biedny ten związek, nie ma przyszłości. I również chcemy odkrywać, odkrywać w sobie właśnie te pokłady miłości, bo im więcej włożysz serca w tę, w tę mszę świętą, więcej miłości, tym więcej Bóg włoży w twoje serce. Msza święta rozpoczyna się pocałunkiem i kończy się pocałunkiem. To jest spotkanie miłosne z Bogiem, bracia i siostry. To nie tylko, żebyś był, ale to jest spotkanie w miłości. Dlatego, dlatego trzeba sobie obudzić tę wielką radość i wdzięczność, ale też i <clears throat> Bóg pierwszy nas umiłował, a my stając tutaj odpowiadamy na Jego miłość. Na Jego miłość. Wiele osób pragnie uczestniczyć we mszy świętej i nie ma tej możliwości na świecie, bo nie ma kapłana, nie ma po prostu, czekają czasem tygodniami na mszę świętą. My mamy dzięki Bogu, mamy tę możliwość i dlatego chcemy, chcemy po prostu w miłości uczestniczyć w tym spotkaniu, w miłości. Chcemy otwierać się na tę miłość Boga. Zobaczcie, po, po, po przeczytaniu, po, po proklamowaniu Ewangelii kapłan również całuje księgę, nie księgę całuje, całuje Słowo Boga, Chrystusa, który jest obleczony w Słowo życia. To Słowo, które Bóg kieruje nie tylko do apostołów, do ciebie, który tu teraz jesteś. Jezus powiedział do swoich. Należymy do Jezusa. I to jest wielka tajemnica, że uczestnicząc <clears throat> w liturgii Słowa nie tylko przenosimy się dwa tysiące lat temu, żeby być świadkami tego, co się stało, ale my w tym uczestniczymy, my w tym bierzemy udział. Bóg kieruje do mnie słowo. Kiedyś znany, znany ewangelizator głosił po więzieniach, głosił w różnych melinach, głosił Jezusa i razu pewnego, kiedy był w więzieniu, kiedy ewangelizował tych, którzy mieli na swoim sumieniu bardzo wiele, porozdawał Pismo Święte i jeden z więźniów zaczął czytać i nagle podskoczył, mówi, tutaj w tym słowie, w tym piśmie jest, jest moje imię, jest to, to o mnie jest tam, tam napisane. Bo taka jest prawda, trzeba tam odnaleźć siebie w tym słowie Boga. Bóg, który napisał list do każdego z nas i pragnie, abyśmy na, ten, na to Słowo Boże odpowiadali. Dlatego to jest pierwszy, pierwszy warunek, który bardzo jest istotny, miłość.
Kiedy stajemy na mszy święte, uświadamiamy sobie swoją małość i przepraszamy Boga za wszystkie grzechy. Papież, święty papież Paweł szósty mówi, że nie, tragedią naszych czasów jest to, że, że człowiek, człowiek nie ma poczucia grzechu. Nie ma poczucia grzechu. Żyje bez ślubu, ale to nie jest grzech. To dzisiaj wszyscy tak żyją. Nie ma poczucia grzechu. Chcę wam przytoczyć, przytoczyć takie, takie świadectwo. Kapłan, który był w, w szpitalu, poszedł zaopatrzyć, zaopatrzyć osobę, która już konała, która już umierała. Nagle na drodze jego staje, staje mężczyzna, mówi, ja bym pewnie też się wyspowiadał. No za chwilę, przyjdę za chwilę, tylko namasz tę osobę i przyjdę, wtedy się wyspowiadasz. Ale ten tak głośno mówi, wszyscy słuchają, mówi, ale ja nie mam grzechu. Ja się nie mam z czego spowiadać. Kapłan się zatrzymał. Mówi, ale kiedy, kiedy byłeś ostatnio u spowiedzi? No chyba z pięćdziesiąt lat temu, kiedy byłem u ślubu. pięćdziesiąt lat temu. I nie masz grzechu? Pismo Święte mówi, że sprawiedliwy święty nawet siedem razy dziennie upada. To Pismo Święte kłamie? To Słowo Boże kłamie? Każdy kapłan wam powie, że jeżeli człowiek przystępuje po kilku latach, to on nie ma grzechu. Bo człowiek jest tak zatwardziały, tak już skostniały, tak po prostu, że on nie widzi, nikogo nie zabiłem, nie okradłem, no więc to, to są grzechy. Natomiast ojciec Pio <clears throat> mówi do, do tych słuchaczy swoich ówczesnych, mówi, jeżeli ty się nie modlisz, to ty jesteś złodziejem. Jeżeli ty się nie modlisz rano, wieczorem, bo ty okradasz swoją żonę, swojego męża, swoje dzieci, okradasz. Bo nie ma w tobie Ducha Bożego, jesteś złodziejem. To już pierwsza, pierwszy grzech. No czasem się spowiadam. Czasem jesz, czy codziennie jesz i kilka razy dziennie jesz? Jak jedziemy, mamy samochód, to nie tankujemy raz do roku, tylko tankujemy, kiedy w baku pusto. Siadamy do stołu kilka razy dziennie po to, by wzmocnić swoje ciało. Jeżeli brudzimy swoje ręce, ciało, to używamy wody, nie czekamy świąt wielkanocnych, tylko po prostu myjemy ręce. A jeżeli brudzi się dusza, to trzeba czym prędzej korzystać z łaski, z łaski sakramentalnej, aby, aby być oczyszczonym, aby być w stanie łaski uświęcającej, być w łączności z Bogiem. Jeżeli <clears throat> mamy telefony komórkowe, to telefony mają zasięg. I człowiek w stanie łaski uświęcającej ma zasięg z Panem Bogiem. Jeżeli nie ma zasięgu, to takiego telefonu nie będziemy nosić. Jeżeli człowiek nie jest w stanie łaski uświęcającej, to jest po prostu w grzechu. To po prostu zatraca swoją, swoją łaskę Chrztu Świętego.
Dlatego trzeba, <clears throat> trzeba po prostu prosić też o łaskę skruchy swego serca. Święty Jan Vianney, kiedy był świętym, on był, był wielkim ascetą, po prostu był pokutnikiem wielkim, ale też i głosił słowo z mocą i spowiadał, posługiwał, przychodzili do niego różni ludzie. Kiedy prosił o poznanie swego serca, o poznanie swego wnętrza i kiedy <laughs> Bóg mu poznał, dał mu poznać, jak jest po prostu grzeszny, to, to później nie mógł spać. I mówi, nigdy o to nie proście. Bo człowiek, <clears throat> nie znając światła Bożego, myśli, że jest, o, jaki jest cudowny, jaki jest cudowny. A my, zobaczcie, kiedy stajemy na mszy świętej, nawet po spowiedzi, to jesteśmy nikim wobec Pana Boga. Dlatego uznajemy swoją słabość. Uznajemy, że jesteśmy niegodni tego spotkania. Niegodni. Dlatego korzymy się przed Panem Bogiem po to, by też zanieść swoją modlitwę, bo modlitwa to nie tylko modlitwa księdza. Kapłan będzie się modlił, módl, módlmy się, by moją i waszą ofiarę. Waszą ofiarę, którą przynosicie, nie tylko jesteście. Nie tylko będziemy patrzeć na to, ale po prostu przynosimy swoją modlitwę. Dla niejednych tylko najważniejsze jest zdrówko. By było zdrówko, a wszystko będzie. Czy zdrówko jest najważniejsze? Ono jest ważne, ale jeżeli najważniejsze, to jesteś poganinem. To jeszcze daleko ci do tego, żeby przylgnąć do Boga. Chcę wam przytoczyć takie świadectwo, kiedy, kiedy dwudziestopięciolatek zachorował i to zachorował śmiertelnie. Był niewierzący. Do niego przychodzili różni ludzie, on po prostu leżał, leżał w domu i, i był bezradny. Przynosili mu różne książki. Nie chciał czytać, nie chciał. Ale mając czas, zaczął czytać najpierw różne pozycje, później Pismo Święte, a potem zapragnął, zapragnął takiego nawrócenia, spowiedzi, a potem już przystępował do spowiedzi. Tak Bóg się z nim zjednoczył, właściwie on otworzył swoje serce, że tak płonął wiarą, że <clears throat> kiedy ludzie przychodzili do niego, to byli zbudowani jego postawą. Po trzech latach wyzdrowiał i poszedł do zakonu. Mało tego, że on poszedł do zakonu, jeszcze jego kolega również wstąpił, wstąpił do zakonu, a więc ta choroba doprowadziła go do nawrócenia, do zawierzenia, zawierzenia Panu Bogu. Uczestnicząc we mszy świętej, otwieramy się na tę miłość Boga, też ofiarując swoją miłość, ale też i aby uczestniczyć we mszy świętej, potrzebna jest łaska wiary. Dotykamy wielkich tajemnic dzisiaj. My czekamy na różne cuda, a tu mamy największy cud, który dokonuje się podczas każdej mszy świętej. Mocą Boga chleb stanie się ciałem Pana. Mocą Boga wino stanie się krwią Zbawcy naszego Odkupiciela.
Kiedyś jeden biznesmen mówił, że dałbym połowę majątku, żeby zdobyć tylko relikwie, krople, krople krwi świętego Jana Pawła drugiego, dałbym połowę majątku. A tu mamy krew naszego Boga, Zbawcy, Odkupiciela i możemy dostąpić tej łaski. I możemy się zjednoczyć. To jest pokarm, który Bóg nam daje. Nie możemy pojąć, nikt na świecie do tej pory nie zjawił się taki, kto by to pojął. I również mówią wielcy, że co to za Bóg, gdybyśmy mogli zrozumieć. To jest wielka tajemnica, możemy tylko, tajemnica wiary, pochylamy tylko głowę i możemy tylko uklęknąć i możemy tylko adorować naszego Boga i Zbawcę. Chleb aniołów spożywał człowiek. Nawet aniołowie nie mają tej łaski, co człowiek dostępuje. Dlatego jest tak wielka, ta wielka tajemnica. Kiedyś, kiedyś tłumaczył, tłumaczył nam to ojciec Fio, który tutaj głosił, głosił misję Ducha Świętego. Ja, mówi, że święty Jan Chrzciciel był największy, ale Pan Jezus mówi, że każdy ochrzczony jest większy od Jana Chrzciciela. Wy jesteście więksi od Jana Chrzciciela, bo macie możliwość spożywać krew Pana Jezusa, macie możliwość przyjmować ciało Jezusa, ciało Zbawcy. Bóg, który ofiaruje się za nas, ale ofiaruje się Tobie. I to jest wielki skarb. Jeżeli to pojmiesz, to jesteś największym bogaczem. Jesteś największym bogaczem, bo znalazłeś skarb. Skarb, który jest większy niż mają twoi sąsiedzi, którzy mają biznesy. Bo czasem te biznesy im zasłaniają Boga, zasłaniają niebo. A ty jesteś największym bogaczem, jeżeli odkryjesz, że masz Boga, który przychodzi do ciebie, Boga, który się tobie ofiaruje w Komunii Świętej. I tego Boga możesz ofiarować Ojcu Niebieskiemu. Tak jak mówimy w koronce: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo naszego Zbawcy, Odkupiciela. To jest niesamowita sprawa. Niesamowita tajemnica, w której uczestniczymy. Dlatego bądźmy wdzięczni za każdą chwilę, bądźmy wdzięczni za ten wielki dar, dar, jaki ofiaruje się Bóg. Umiejmy to wykorzystać. Umiejmy wykorzystać i w, tym, w tej krwi przenajświętszej zanurzajmy siebie, zanurzajmy swoich najbliższych, może tych, którzy już dawno nie byli w Kościele. Może tych, którzy nie potrafią przebaczyć, podać sobie ręki, może tych, którzy jest Komunia Święta i nawet nie będą w stanie przyjść na uroczystość rodzinną. Ale my ich zanurzamy w tej krwi przenajświętszej, w tym kielichu. Żona, która miała problem ze swoim mężem, dwadzieścia lat pił.
I była już bezradna. Mało tego, jakby jeszcze się zło sprzysiężyło, syn zaczął brać narkotyki już dwa lata. Była bezradna i załamana. I kapłan jej zalecił, żeby jeżeli uczestniczy we mszy świętej, to w krwi przenajświętszej zanurzać swego męża, zanurzać swego syna. I podjęła takie postanowienie przez trzydzieści dni uczestnicząc we mszy świętej. Zanurzała w kielichu Pana, we krwi Zbawcy, męża i dzieci, przyjmując w tej intencji Komunię Świętą. I po trzydziestego, po, po trzydziestu dniach, mówi, nagle jakby ręką odjął, mąż przestał pić, syn przestał brać narkotyki. Po dwóch miesiącach mówi, właśnie dając świadectwo, jako żeby uznać, że to nie jest takie chwilowe, tymczasowe, mówi, rzeczywiście Bóg dał łaskę, nagle, nagle dokonała się przemiana. Jesteśmy największymi bogaczami, mamy skarb tutaj, na ołtarzu. My biegamy za różnymi cudownościami, za różnymi jakimiś nowostkami. Poszukujemy szczęścia w różnych miejscach. Już święty Augustyn w czwartym wieku, który szukał szczęścia, który chciał być szczęśliwy. I mówi, niespokojne serce, dopóki w tobie nie spocznie Boże. Niespokojne serce, bo człowiek tylko może odnaleźć tutaj właśnie swoje szczęście, swoje zbawienie, swoje ocalenie. To ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Jeszcze chciałbym tylko wspomnieć o błogosławieństwie, bo to jest, każdy element jest ważny, każdy gest jest ważny, każde słowo jest ważne w czasie mszy świętej, bo dotykamy wielkich tajemnic. Człowiek się oswaja. Myślę, że wy macie może mniej problemów, ale ja mam problemy, kiedy po prostu staję i kiedy na przykład klękam, to <laughs> trzeba sobie ciągle uświadamiać, przed kim ja klękam, do kogo przychodzę, komu oddaję hołd. To nie tylko takie gesty, które są tylko zewnętrzne, które trzeba wykonać, ale za tym idzie moje serce, moje nastawienie, ale też i otwieram swoje serce na tę Bożą obecność. Kapłan będzie was błogosławił znakiem krzyża. Przecież krzyż w, w znaczeniu świata to jest choroba. Przecież kto chce krzyża? Kto chce cierpienia? Kto chce choroby? Nikt nie chce. My chcemy, żeby nam się dobrze wiodło. Przecież po to przychodzimy, żeby nas omijały choroby, nieszczęścia, jakieś kataklizmy, jakieś, jakieś złe przypadki. Bóg nas znaczy znakiem krzyża poprzez kapłana, bo to wchodzimy w Bożą pedagogię, w Boże tajemnice. Przez krzyż Jezus nas zbawił. Najwięcej dokonał na krzyżu, kiedy już nie mógł nic, kiedy miał ręce przebite i stopy przebite i kiedy po prostu już mdlał. On wtedy dokonało się zbawienie, ocalenie. Kapłan nas błogosławi znakiem krzyża. Błogosławieństwo znaczy życzenie szczęścia, byś był szczęśliwy, byś miał to, co dzisiaj właśnie mówi święty Pan Jezus w Ewangelii, aby radość moja w was była.
Aby radość w was była, aby radość wasza była pełna w waszych rodzinach, w waszej pracy. Byśmy doświadczali tego Bożego, Bożej mocy, Bożej łaski, Bożego, Bożego błogosławieństwa. Chciałbym przytoczyć jeszcze jedno, jedno zdarzenie, które się dokonało pod, pod Jasną Górą. Jest takie sanktuarium Leśniów, trzydzieści kilometrów od Częstochowy w kierunku Katowic. Żona, która miała wspaniałego, kochanego męża i mieli dwójkę dzieci. Szczęśliwa rodzina. Cudownie przeżywali swoje życie, ale nagle mąż umiera. I niestety żona wpada w depresję i nie widzi żadnego rozwiązania. Dwójka dzieci, przyszłość niepewna i wiele pytań, i wiele wątpliwości i załamana. Najbliżsi radzą, mówi, słuchaj, jest takie sanktuarium błogosławieństw rodzinnych. Jedź tam i szukaj pomocy. Tam ojcowie Paulini prowadzą, prowadzą to sanktuarium, udzielają błogosławieństwa i tam na pewno Bóg ci pomoże. Jak ja będę jechać tam, jak ja tylko raz do roku jestem w kościele? Ja nie chodzę do kościoła. Bóg nie był potrzebny i Kościół nie był potrzebny. I przez długi czas opierała się, ale za jakimś tam razem mówi, no może spróbuję, pojechała. Uczestniczyła w nabożeństwach, a potem pojechała drugi, trzeci, dziesiąty raz, za którymś tam razem poszła, poszła do spowiedzi, a potem uczestnicząc tam wiele razy, nagle odkryła w sobie wielką radość i w czasie jednych, jednych nauk rekolekcyjnych poprosiła, że chce dać takie świadectwo, że chce coś powiedzieć. Na koniec, kiedy kapłan zakończył słowo, wzięła mikrofon i mówi do zebranych, zebranych właśnie. Byliśmy wspaniałym małżeństwem, miałam wspaniałego męża, cudownego, dwójkę dzieci i przeżyłam wielki dramat, bo mąż zmarł. Nie wiedziałam, co zrobić. Nie wiedziałam, jak się odnaleźć w tym świecie. Nie miałam w ogóle żadnego jakiegoś, jakiejś jasnej perspektywy. Wszystko widziałam w kolorach czarnych. Ale dzisiaj chcę wam powiedzieć wszystkim, że ta śmierć mojego męża była dla mnie błogosławieństwem. Konsternacja w kościele. Ludzie zaczęli spoglądać na siebie, patrzeć. Jakaś tam kobieta, która półgłosem mówi, kobieto, ty chyba oszalałaś. Ale kościółek mały, <laughs> wszyscy to słyszeli. Mówi, ty chyba postarała zmysły, co ty mówisz? Śmierć swojego męża nazywasz błogosławieństwem? Ona kiedy, <clears throat> bo łzy jej płynęły z oczu, kiedy po prostu wytarła, otarła sobie twarz właśnie z łez, mówi, chcę wam powiedzieć, że bardzo kochałam swego męża i był dla mnie wielkim skarbem, ale było to dla mnie błogosławieństwo, ta śmierć. Bo chociaż ja utraciłam męża, którego bardzo kochałam, to ja odnalazłam Boga, którego jeszcze więcej kocham. Odnalazłam Boga.
Którego jeszcze więcej kocham? Co jest dla Ciebie celem Twego życia?